Siemano, witajcie, z tej strony Hubert, witam was na kanale AgroHubert, jeszcze AgroHubert. Yy, pewnie takiego odcinka się nie spodziewaliście. Yy, w sumie sam się nie spodziewałem, jeszcze kilka dni temu, ale dzisiaj... Kurwa, ja pier... Trudno, nieważne. No kurna, nie wyjadę. Ja pierdolę. Cięcie. Yy, dobra. Mm, także tutaj lekka, lekka kraksa, można by rzec. Mm, dzisiaj taki odcinek dosyć luźny, yy, ale żeby coś się działo, pojedziemy sobie talerzować sześćdziesiątką Bożą. Yy, także co? Mm, czemu ja ten odcinek w ogóle nagrywam, pewnie się zastanawiacie. Yy, nagrywam go dlatego, że yy, jak wiecie, nie mam dostępu do kanału Serbix. No i trudno, no nic z tym nie zrobimy. Mm. Także chciałbym tak jakby na tym kanale zacząć tak jakby od nowa wszystko. Yy, no może tak nie, nie, nie dosłownie od nowa, bo mamy tutaj już pokaźną liczbę subów, bo sześćset dwadzieścia, no to już jest trochę. Yy, także tutaj nie ma co oszukiwać, że nie ma. Yy, no i co? Mam, mamy tutaj taki plan na taką polską seryjkę M P. Yy, jeszcze z kim nie będę mówił, ale jak wszystko wypali tak jak myślimy, to naprawdę może być zajebista seryjka polska. Yy, także chciałbym też poznać yy, wasze zdanie na ten temat, więc możecie napisać yy, w komentarzu, co o tym sądzicie. Yy, bo naprawdę ciekawi mnie, czy chcielibyście coś takiego. Yy, no bo mówię, jak wypali wszystko, to będzie naprawdę spoko seria. Yy, także na początku możecie zostawić oczywiście łapeczkę w górę oraz subika. Jak widzicie, jest kamerka, yy, <laughs> także wszystko jest w porządku już. W końcu będzie można jakoś to normalnie nagrywać, bo tak wiecie, też bez kamerki to tak to tak by, nie wiem, jakiś duch do was gadał, bo też tak może być. Bo damy sobie jako trójkę i będziemy sobie trójką talerzować. Oho. Widzę, że tutaj ledwo daje radę, sześćdziesiątka. Dobra, czekajcie, ja zmienię traktor, bo tak nie będzie, także widzimy się za chwilkę. Dobra, więc jestem po cięciu, jak widzicie, pożyczyłem od sąsiada osiemdziesiątkę piątkę i myślę, że osiemdziesiątka piątka da radę. Yy, a wracając do naszych tutaj rozmów. Boże, co jest tam z tą klawiaturą? Dobra, nieważne. Yy, także wracając do naszych rozmów. Yy, no co, no po prostu chciałbym troszeczkę rozbujać ten kanał. Yy, ponieważ no nie chciałbym już kończyć przygody z YouTube'em, bo naprawdę... O kurwa, klawiatura się wyłączyła. Bo naprawdę fajnie mi się to i robiło filmy, nagrywało. To mać.
Dobra, sorry, ale mam z tą klawiaturą taki problem, że masakra. Yy, także, no co, no chciałbym ten kanał właśnie rozbujać troszeczkę. Yy, zrobić jakąś tutaj aktywność, yy, żeby wiecie, coś tutaj się jednak działo. No bo w sumie szkoda kanału, no akurat teraz yy, wszystkie vlogi dałem na prywatne filmy. Yy, także kanał vlogowy teraz mamy na Rolnika z Podkarpacia. Także tam będziemy wrzucać vlogi. A tutaj właśnie wrzucałbym sobie mm, takie gameplaye mm, z farminga. Yy, bo wiecie, w sumie pod to też kupiłem komputer, nie? Bo też na tamtym kanale robiłem tylko live'y. Nie wiem, czy był odcinek z nowego kompa. Mm, kupiłem pod to właśnie komputer, żeby też y, fajnie to wszystko śmigało płynnie. Dlatego no chciałbym coś jeszcze tutaj na tym YouTubie <laughs> porobić. Mm, nie żeby już, y, wiecie, się poddawać. Bo skoro mam ten drugi kanał, no to czemu by go nie, jakby nie rozbudować czy coś. Ym, także dajcie znać, co sądzicie o tym pomyśle w komentarzach. Z chęcią sobie poczytam, co wy tam macie do powiedzenia. Czekajcie, jeszcze sobie walnimy miniatureczkę na szybko. Cyk, cyk. Dobra, lecimy dalej. Ym, także dajcie znać właśnie w komentarzach. Możecie zostawić łapeczkę w górę, subika. Ym, dla zachęty. No i co, zobaczymy, jak to, jak to się wszystko rozbuja. Na razie to jest taki odcinek informacyjny. Myślę też nad zmianą y, nazwy kanału, bo teraz jest AgroHubert. Także jak macie może jakąś ciekawą nazwę, to też w sumie mógłbym poczytać jakieś pomysły wasze, bo <laughs> w sumie wpadłem na pomysł, żeby nazwać kanał Edek Traktorzysta. Ale to <laughs> zobaczymy, bo te w farmingu się tak przeważnie nazywam. Edek Traktorzysta i tak na mnie też nieraz mówią. Edek, yy, także no co. Zobaczymy właśnie. <laughs> Yy, ale to mówię, trzeba pomyśleć, trzeba wszystko obmyśleć i tak dalej, i tak dalej, żeby to miało ręce i nogi. Yy, także dzisiaj tutaj też zacząłem sobie talerzować, żeby tutaj jakoś nudno nie było. Ogólnie jakby jakieś, jakbyście słyszeli jakieś szumy z yy, właśnie tutaj otoczenia, yy, to sorry, ale wiecie, jeszcze nie mam ustawionych żadnych filtrów na mikrofonie. Teraz jest w ogóle czysty dźwięk, bez żadnych tam, wiecie, jakichś filtrów czy jakichś tam ramek szumu. Ale to będę musiał sobie poustawiać, żeby to wszystko miało ręce i nogi właśnie. Yy, także co, czekajcie, ile ja mam minut? dwanaście.
Nie no, z dziesięć pewnie będzie. Także co, w sumie będziemy sobie kończyć, bo tutaj no nie o to chodziło, żeby skończyć pole, tylko żebym powiedział to, co najważniejsze. Yy, także jeśli wam się oczywiście spodobał film, to zostawcie łapeczkę, subika, yy, napiszcie w komentarzu właśnie, co o tym sądzicie, czy chcielibyście coś takiego, bo ja bym naprawdę chciał nagrywać, aż mam taką wenę teraz, jeszcze jak ruszymy z tą nową seryjką, to naprawdę może być zajebiście, o tak, o, picobello. No, także życzę wam miłego dnia i trzymajcie się na razie, siema.